Witam serdecznie uczniów, zaproszonych gości, rodziców, dyrekcję, nauczycieli i pracowników naszej szkoły. Spotkaliśmy się dzisiaj w celu przypomnienia tak ważnych dla nas, a często zapominanych praw dziecka. Cytując słowa Janusza Korczaka, dzieci nie będą dopiero, ale już są ludźmi. Tak, ludźmi są, a nie lalkami. Można przemówić do ich rozumu, odpowiedzą nam, przemówmy do serca, odczują nas. Dzieci są ludźmi, w duszy ich są zadatki tych wszystkich myśli i uczuć, które my posiadamy.
Dziecko to mały człowiek, jednak nie wszyscy dorośli o tym pamiętali. W związku z tym Organizacja Narodów Zjednoczonych spisała prawa dzieci w Konwencji o prawach dziecka. Celem konwencji jest ustanowienie zasad obrony dzieci przed zaniedbaniem i znęcaniem się, których doświadczają oni codziennie, w dużym stopniu we wszystkich państwach każdego dnia. Państwo, które do konwencji przystąpi, zobowiązuje się do przestrzegania zawartych w niej praw. W Polsce konwencja obowiązuje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Podpisał ją prezydent Lech Wałęsa.
Kochane dzieci, dziś chcemy wam przypomnieć, jakie prawa mają dzieci.
Niech się wreszcie każdy dowie i rozpowie w świecie całym, że dziecko to także człowiek, tyle że mały.
Chociaż mało mamy lat, tak naprawdę niewiele, choć lubimy w piłkę grać i pojeździć rowerem, choć na wszystko mamy czas, tyle zabaw nas czeka. Wiemy, że każdy z nas wyrośnie, każdy z nas na wielkiego, wielkiego, na człowieka. Bo co może, co może mały człowiek, tak jak ja albo ty. Może pani, a może pan podpowie, my zgodzimy się z tym. Może pani, a może pan podpowie, my zgodzimy się z tym. Na podwórku fajnie jest, można sobie pobiegać, można w klasy pograć też i połazić po drzewach, można łapać do Rąk kolorowe motyle, albo ukryć się tak, by nikt nie widział nas i polecieć do słońca choć na chwilę. Bo co może, co może mały człowiek, tak jak ja albo ty. Może pani, a może pan podpowie, my zgodzimy się z tym. Może pani, a może pan podpowie, my zgodzimy się z tym. Właśnie tyle lat, co my, mają Bolek i Lolek, a więc może ja lub ty odegramy ich rolę, albo ktoś będzie kimś najważniejszym na świecie. Będzie miał tyle sił, dołoży wszystkich sił, aby były szczęśliwe wszystkie dzieci. Bo to może, to może mały człowiek, tak jak ja, albo ty. Może pani, a może pan podpowie, zgodzimy się z tym. Może pani, a może pan podpowie, zgodzimy się z tym.
Dlaczego ludzie uczeni, którym za to należą się brawa, chcąc wielu dzieciom los odmienić, spisali dla nas mądre prawa, więc je na co dzień i od święta spróbujcie dobrze zapamiętać.
Nikt mnie siłą nie ma prawa zmuszać do niczego, a szczególnie do zrobienia czegoś niedobrego.
Mogę uczyć się wszystkiego, co mnie zaciekawi i mam prawo sama wybrać, z kim się będę bawić.
Nikt nie może mnie poniżać, krzywdzić, bić, wyzywać i każdego na ratunek zawsze mogę wzywać.
Nikt nie może moich listów czytać bez pytania. Mam też prawo do tajemnic i własnego zdania.
Mogę żądać, żeby każdy uznał moje prawa, a gdy różni się od innych, to jest moja sprawa.
Tak się tu wiersze poukładały, prawa dla dzieci na całym świecie, byście w potrzebie z nich korzystały, najlepiej jak umiecie.
My, polskie dzieci, mamy prawo do
Mam prawo do życia, do nauki, do zabawy, do wypoczynku.
Mam prawo do, do opieki medycznej, jeśli jej potrzebuję.
Mam prawo być kochany i wychowywany przez oboje rodziców, nawet jeśli nie mieszkają razem.
Mam prawo mieć własne zdanie, a w sprawach, które mnie dotyczą, dorośli powinni mnie wysłuchać.
Mam prawo do własnych poglądów, opinii i przekonań religijnych.
Mam prawo do ochrony przed nadmiernym karaniem, biciem i złym traktowaniem.
Obiecujemy również przestrzegać praw innych ludzi, dzieci i dorosłych.
Mam prawo żyć, mam prawo być sobą, czuć się bezpiecznie, wolną być osobą. Mam prawo kochać i kochanym być, nie można mnie krzywdzić, poniżać i bić. Mogę się śmiać, może się dziać, pięknie, pragnę być zdrowy, rosnąć w swoim tempie. Mam prawo wybrać sam przyjaciół swych, nie można mnie zmuszać do uczynków złych. Dziecka, dziecka, prawa, prawa, to ważna sprawa, to ważna sprawa. Dziecka, dziecka, prawa, prawa, to nie zabawa, to nie zabawa. Mam prawo śnić, mam prawo być inny, mogę być słabszy, lecz nie czuć się winny. Mam prawo śpiewać głośno, kiedy chcę, mam prawo płakać cicho, gdy mi źle. Dziecka, dziecka, prawa, prawa, to ważna sprawa, to ważna sprawa. Dziecka, dziecka, prawa, prawa, to nie zabawa, to nie zabawa. Dziecka, Dziecka, prawa, prawa, to ważna sprawa, to ważna sprawa. Dziecka, dziecka, prawa, prawa, to nie zabawa, to nie zabawa.
Dzieckiem być w dorosłym świecie nie jest łatwo, to nie żarty. Ty człowiekiem jesteś przecież ważnym i szacunku wartym. Gdy ci ludzie zagrażają pełni złości i przemocy. Jeśli ci się dzieje źle, krzyknij
Nie!
Gdy koledzy na boisku pobić chcą lub skrzywdzić cię, myślą, że im wolno wszystko, krzyknij
Nie!
W szkole ktoś ze starszej klasy postępuje bardzo źle, znęca się nad tobą czasem, krzyknij
Nie!
Je, może czasem ktoś z twych bliskich chce ci zrobić rzeczy złe, nie wstydź się i powiedz wszystkim, krzyknij.
Nie!
Jeśli ktoś, gdy nikt nie widzi, dziwnie chce dotykać cię, a ty boisz się i wstydzisz, krzyknij.
Nie!
Może ktoś ci proponuje, zapal sobie, napij się, czymś niezdrowym cię częstuje, krzyknij.
Nie!
Jeśli jakiś nieznajomy nagle cię zaprosić chce, chce, mówi, by z nim iść do domu, krzyknij.
Nie!
Gdy ci ktoś warunek stawia, byś coś ukradł w sklepie gdzieś, do przestępstwa cię namawia, krzyknij.
Nie!
Nie wstydź się na alarm dzwonić, krzyknąć nie chcę, nie bój się. Ty masz prawo, by się bronić przed przemocą oraz złem. Jeśli ci się dzieje źle, krzyknij.
Nie!
W piaskownicy ten ma rację, kto mocniejsze pięści ma. W domu słabe dzieci głosy tłumi wciąż dorosły bas. Ktoś przeczytał moje listy, ktoś w kieszeniach szperał mi, ktoś wertował mój pamiętnik. To nie tak powinno być. W klasie prawo do poglądów ma ten z nas, kto dziennik ma. Starsi zawsze wiedzą lepiej, milczeć przy nich muszę ja. Brak intencji, by pogadać, by zwyczajnie stworzyć dom. Pośpiech, nerwy, telefony, czasem chcę się uciec stąd.
Masz prawo do swych praw, bo jesteś jednym z nas. Masz prawo iść pod wiatr, inaczej widzieć świat. Wyrzucić przemoc, ból z osiedli domów, szkół. Wymazać pusty strach dziecięcych fajnych lat. Masz prawo do swych praw.
Na ulicy ten, kto większy, może zawsze dopaść mnie i wyłudzić garść pieniędzy, nie obronię sama się.
Kiedy idę do szpitala, bo tam muszę leczyć się, ktoś zabrania mojej mamie ze mną być, choć pragnę jej. Moi starzy mają biznes, wyjeżdżają w siwą dal. Nikt nie pyta, co ja czuję, oni mają w oczach szmal.
Z jakiej racji mnie dotyka jakiś wujek starszy gość, inny prochy ci podsunie, gdy już masz wszystkiego dość.
Masz prawo do swych praw, bo jesteś jednym z nas. Masz prawo iść pod wiatr, inaczej widzieć świat. Wyrzucić przemoc, ból z osiedli domów, szkół. Wymazać pusty strach dziecięcych fajnych lat. Masz prawo do swych praw. Wyrzucić przemoc, ból z osiedli domów, szkół. Wymazać pusty strach dziecięcych fajnych lat. Masz prawo do swych praw.
Masz prawo do swych praw. Masz prawo do swych praw.
My dzieci, my chcemy śmiać się. My dzieci lubimy słońce. My dzieci kochamy ptasi, wesoły, perlisty koncert.
My dzieci chcemy wybiegać z domu w złociste poranki. My chcemy, by nam nad głowami furczały barwne skakanki.
My chcemy kochać motyle, po łące biegać i gonić, a w sadach głaskać śnieżyste, lecz ciepłe kwiaty jabłoni.
My chcemy, by nasze mamy wciąż uśmiechały się do nas, by nasi dobrzy ojcowie brali nas w czułe ramiona. My dzieci, my chcemy kochać ptaki, obłoki i drzewa. My chcemy bawić się w słońcu, zmierzchem kołysanki śpiewać.
Zawsze niech będzie słońce, zawsze niech będzie niebo, zawsze niech będzie mama, zawsze niech będę ja, zawsze niech będzie słońce, zawsze niech będzie niebo, zawsze niech będzie mama, zawsze niech będę ja.
Na całej ziemi dzieci, dla wszystkich wszędzie słońce świeci. Wszyscy jesteśmy braćmi, więc nic nam słońce nie zaćmi.
Kiedy jesteś sam jak palec, świat wygląda dość ponuro i paskudnie, bo o smutki dużo łatwiej, a o radość znacznie trudniej. Najlepiej razem cieszyć się książką, piosenką, obrazem i z przyjacielem dzielić każdą swoją myśl. Najlepiej razem, tak jak dziś.
Mówiliśmy o prawach, jakie mają dzieci, byśmy je dobrze znali i zawsze mogli z nich korzystać. Musicie jednak pamiętać, że korzystając z praw, nie można ograniczać praw innych, waszych kolegów, koleżanek i dorosłych. Każdy człowiek, czy to dziecko, czy dorosły, ma prawo do godnego życia w pokoju, miłości i w poczuciu bezpieczeństwa. Należy również pamiętać, że oprócz praw, praw macie również obowiązki wynikające z ról ucznia, dziecka, waszych rodziców, Polaka i człowieka.
W szkole mamy do czynienia nie z dzieckiem, ale z uczniem. To ważne rozróżnienie, bo dziecko jest sobie dzieckiem w domu dla rodziców, a dla szkoły jest uczniem, czyli małym człowiekiem, który ma obowiązek uczyć się, przestrzegać regulaminu szkoły i słuchać nauczycieli. Jest oczywiste, że uczeń i nauczyciel nie mają równych praw. Jest jednak faktem, że każdy z nich ma swoje prawa i należy ich przestrzegać w codziennej szkolnej rzeczywistości.
Pamiętajcie, traktujcie innych tak, jak sami chcecie być traktowani.
Jeśli twoje prawa są łamane, czujesz się krzywdzony, źle traktowany, powiedz to swojej wychowawczyni lub zaufanej osobie. Możesz liczyć na ich pomoc.
Możesz umieć poszeptać dłoni twych, podnieść dłonie do ucha i słuchaj. Może snuje opowieść o ludziach złych. Oczy są fałszywe, a pięści chciwe, a przecież dłonie mogą prawdę nieść i pomóc zawsze, kiedy bywa źle. Na raz, na dwa, świat za uszy dziś zła. W przód, jak żółw, od rakietą ucieka. Na raz, na dwa, rozpuść tego zła czas. Więc weź się w garść, za naprawdę wierny świat. Los nam pisze na dłoniach drogi swe. Mapę życia i czytaj. Są tam rzeki przyjaźni i mosty serc. Są doliny cierpienia i wzgórza cienia. Te same dłonie pielęgnują broń. Te same biegną na spotkanie łzom. Na raz, na dwa, świat za uszy dziś zła. Tył przód, jak żółw, od rakietą ucieka.
Raz na dwa, to cztery, dwa, dwa, więc weź się w garść, ramionami Ja prowadzę za ręce me lalki. Mamo, czemu piosenką się żyje źle? Radosną jak radość rosną, gdy nasze głosy w jeden splotą się. To lalką wtedy żyć się chce. Raz, na dwa, świat cały się dwa. Jak się takie